Jeśli chcecie wyczyścić bak z brudu, tak jak będzie widać pewnie, tak jak widać tutaj, czysty to on nie jest w środku. Widziałem różne filmy, jak czyścić bak, ale było to na metalowy bak. Jedyne, czego do tego potrzebujecie, to jest ocet, gorąca woda. I mieszamy ocet pół na pół z wodą i co najważniejsze, woda nie może być gorąca. Ona może być ciepła, żeby lepiej usuwało zabrudzenia. I teraz zalewamy nasz środek w proporcjach pół wody, pół octu do baku. No i teraz mieszamy całym bakiem, zostawiamy to na pół godziny i w międzyczasie przychodzimy jak tak co 5-10 minut, ruszamy całym bakiem, mieszamy to wszystko w środku, żeby cały się wyczyścił. Mamy to tutaj już ponad 30 minut, ale jeszcze można lekko przemieszać. No i wylewamy. No widzimy w miarę, jak ten syf wylatuje, ale to i tak nic aż tak bardzo nie dało, trzeba go jeszcze przepłukać. I co ważne, czyśćcie go w garażu, nie w domu, tylko w garażu, najlepiej z otwartym oknem, bo po chwili już cały garaż śmierdzi. No i płuczemy go. I teraz pytanie, jak wygląda ta ekologia, jeśli mamy benzynę E10, która syfi bak, syfi gaźnik. No i taki bak jest albo do czyszczenia i potrzeba kilku litrów wody, żeby go w ogóle wyczyścić, albo no do wymiany. Więc jaki jest tego sens? Nie wiem, czy nie można zrobić po prostu normalnej benzyny, która tego nie posiada tych ekologicznych komponentów. Bez tego byłoby dużo łatwiej, byłoby dużo ekologiczniej. Teraz taką brudną wodę z baku wylewamy, a jak już bak się opróżni, zostawiamy go najlepiej na dzień do wyschnięcia. Jak już wyschnie, można montować i używać. No i to było wszystko.